M Z G.
Chyba idzie tam, tak? Od przechodzenia ma zakwasy. Dobra.
Dobra.
<laughs>
Piąteczka. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I zaczyna M Z G na temacik klimaterium niemowlaka. Klimakterium niemowlaka. Jędrzej, Jędrzej na tematach, wszystko jasne.
Wow.
Tak, ja wymyślałem tematy, nie?
Yo.
Ale wiedzą, co to niemowlak.
Klima, klimaterium. Klimaterium, niemowlaka. Yo, człowieku, ty jesteś jak padaka, bober. Ja tutaj kolejną dobę rozpierdalam cię i z tym całym globem. Mamy tutaj zajaweczkę, tak, ktoś rzucił kiedyś tam kreseczkę. No to po co ci to w ogóle? Yo, człowieku, jesteś pitbullem? Chyba, chyba nie, chyba jakimś zwykłym kundlem. Ja teraz wygrywam pierwszą rundę. Masz tutaj pierwszą sekundę. Yo, człowieku, masz tu wagabundę. Tak, był jakiś temat, chujowy jak zwykle, ale tematów nie ma, ściema jak zwykle była podjarana. I co? Od samego grama.
Dziesięć.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, tak właśnie teraz tu nie wiem. Twoja kolej, więc ja teraz tę zwrotkę pierdolę.
Bober, Bober na temat poszłem i wyłączyłem.
Yo, yo, yo. Yo, wchodzę i to jest tutaj niezła kurwa. Przyszłem wyłączać mózga. Yo, ja pierdolę tu skillem.
Ta.
Mózg chyba kurwa wyłączyłeś, ale kiedy tu płynę, sprawdź, sprawdź głupku.
Yo.
Zmień ksywę na brak mózgu. Yo, ja pierdolę, jadę na bitach, jak wchodzi Bober, wjeżdżę klasyka. I rzucałeś fajnie na temat rap do bitu. Klimakterium, spoko, sprawdź w słowniku. Yo, i to jest kurwa tu nie, tak się niesie, może się jakoś odniesiesz. Yo, i to jest proste. Ciężko latam i wiesz, że flow masz w sumie tu niemowlaka.
Dziesięć.
Wygrywasz pierwszą rundę, weź cię skreślmy. Przynajmniej kurwa jest śmieszny.
Po trzydzieści sekund.
Yo! Z horroru przynajmniej masz kurwa poczucie humoru. Yo! I teraz pizgam, spieprzaj dziś tak.
Lecisz. Przejście.
Stand up freestyle, yo!
Przejście, lecisz, e.
Jadę tu punchy.
Ej, lecisz, lecisz.
Dobra. Yo, ja ci tu zafunduję hardcore, wyrucham cię jak Le Pen Macron. Yo, i co masz do powiedzenia? Myślisz, że planeta Ziemia mogłaby tobie się przypodobać? Yo, człowieku, masz tutaj bobra, bober? To chyba jakaś pizda. Ty nawet nie masz pojęcia, co to jest freestyle. Yo, czerwona bluza? Yo, nie masz pojęcia, jak ci się wydłuża ten obraz?
Dziesięć.
Chciałbyś mieć taką zajawkę na to, ale niestety nie ma tutaj bobra.
I tyle.
Bober, lecisz.
Nie mam pojęcia, co to freestyle, kurwa, fajnie, a W B W wygrałem przypadkiem. Yo, ja pierdolę, masz rację, ale kiedy wchodzę, to będzie fajne i wiesz, sprawdzaj jak jadę, mam tutaj skille.
Wow!
Właśnie cię chyba, kurwa, trochę nauczyłem, yo, to jest proste, sprawdzaj tutaj, tuczku, nawet nie wiem, kurwa, co mam nawijać o tym mózgu.
Dziesięć.
Ja pierdolę, nie było fajnie, nie za taki freestyle przegrywałem z Bambem. Koniec! Ale kiedy wchodzę, jest przepierdolone i yo, to jest proste, jak tu jadę tutaj, kurwie. Jesteś kurwą! Zapłacę później.
Eh. Czy, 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 czy waszym zdaniem lepszy był mózg M Z G? Czy rozpierdolił Bober?
Sorry, ale muszę to zrobić. Nawet nie będę ogłaszał. Wy powiecie, kto wygrał na trzy cztery. trzy cztery! Bang! Bober wygrywa tę walkę.
Dobra, lecimy dalej. Lech.